Dzień dobry w kolejnym odcineczku, co, co, co robisz? Ej, ej, przestań!
Upsik, panie misiu. Miałem go tam zostawić, ale jednak go odłożę na swoje miejsce. Niech nam towarzyszy w dzisiejszym odcinku, ponieważ my się pysie. Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z Match Masters. Wyszedł, moi drodzy, duży update, który dzisiaj sobie krok po kroku omówimy. Zaczynając, my się pysie, od takiej jednej z najistotniejszych kwestii, czyli nowy boosterek. I myślę, najłatwiej będzie wam go zaprezentować w akcji. W tym momencie też jesteśmy na nowym trybie, na który padają y, światła. W momencie, kiedy podświetla się jakaś kolumna i dopasujemy w niej figury, to nasz mnożnik się zwiększa za każdym razem, więc warto to robić tyle, ile się da i później wlecieć właśnie z boosterem, który zapewni wygraną. Ładnie przeczesał planszę i w tym momencie znowu możemy na przykład wybrać niebieskie, które przesuniemy na przykład na lewą stronę. Jest dodatkowy ruch. I od razu możemy zrobić sobie w ten sposób, dzięki czemu w momencie, kiedy wybieramy te niebieskie, to tak jak zresztą widzicie, nie dość, że jest dodatkowy ruch, to praktycznie od razu możemy używać tego boostera. Tutaj mamy kolejny dodatkowy ruch. Teraz możemy sobie znów przelecieć te niebieskie. Nie było niestety dodatkowego ruchu, ale tak jak zresztą widzicie, Sweep It zapewnił wygraną. Z kolei jeśli chodzi o sam booster, to jak widzicie, przeczesuje planszę, dając bardzo dużą szansę na dodatkowe ruchy. Dodatkowo po każdym użyciu zostawia miotły. Po wyborze jednej z nich przeczesujemy dodatkowo jeszcze w odpowiednią stronę wszystkie takie figury. Ale to nie wszystko, co wyszło, widzowie, w tym update'cie, ponieważ między innymi e, Slimik ewoluował w Jelly, w tę słodziutką, widzowie, galaretkę. Różne oczywiście zmiany, które zostały dodane, całą listę macie oczywiście wyszczególnioną. Dodatkowo, moi drodzy, nowe tryby, takie jak na przykład ostateczne starcie, to jest nowy tryb jeden versus jeden, w którym dwóch graczy rywalizuje na osobnych planszach o jak najwyższy wynik, więc teraz możemy sobie pocisnąć na jakiejś planszy i przeciwnik nie będzie w nią ingerował. Walkę na tym trybie za chwilę oczywiście sobie stoczymy. Dodatkowo jeszcze, moi drodzy, trzy nowe tryby gry. Wykluwaj jajka, zwiększaj mnożnik i znajdź nowe możliwości dopasowań, ponieważ wyszedł, moi drodzy, Match and Hatch, do tego Square Match oraz Lights Up, który przed chwilą widzieliście w połączeniu z tym nowym boosterkiem. No i oczywiście sam boosterek, czyli Sweep It Special Edition. Rockowy klimat i utrzymywanie czystej planszy to jego priorytety. No on bardzo spoko przeczesuje te plansze, co za tym idzie, daje nam bardzo dużą możliwość na dodatkowe ruchy i właściwie używając go, naszym przeciwnikiem jest czas, ponieważ trzeba po prostu szybko klikać, bo tura za chwilę się kończy, ale można naprawdę bardzo fajne kombosy nim ciskać. Zatem bez zbędnego przedłużenia lecimy sobie Showdown. Tutaj mamy dodatkowe zasady. Grzyby zwiększają mnożnik wyniku. Ok, czyli nie dość, że mamy własną planszę, to jeszcze mamy dodatkowe jeszcze wytyczne. Mamy dodatkowy ruch i mnożnik, więc bardzo spoko. Użyjmy sobie od razu sowy tak na start, która nam da dodatkowy mnożnik.
Mamy kolejny ruch. Mamy boosterek gotowy, który... No, mogłem w sumie to zachować, ale niech będzie. Niech on przeczesze tutaj ładnie planszę. Grzyby wleciały. I teraz, teraz możemy czerwone. Czerwone zagwarantują dodatkowy ruch. Zielone prawdopodobnie również. Zaraz, a dobra, to niebieskie. Dodatkowy ruch. Oczywiście jeszcze raz będę mógł sobie puścić to. Zwróćcie uwagę, że właśnie czas jest naszym największym przeciwnikiem, bo kolejny dodatkowy ruch, ja dalej mam wszystkie do wykorzystania. Yy, mogę jeszcze raz użyć boosterka. Mnożnik mamy już na osiem. No i czas się kończy, wi-, widzowie. Dajmy na to, że pomarańczowe, dodatkowy ruch. E, nie, nie miałem już co zrobić. Miałem full ruchów. No i zwróćcie uwagę na tę przewagę, e, jeśli chodzi o punkty, więc w tym trybie ten boosterek świetnie się sprawdza. Ok, żółte, dodatkowy ruch, mamy mnożnik ponownie zwiększony. E, teraz możemy na przykład fioletowe, fioletowe też nam dadzą dodatkowy ruch, pięknie. E, wlatuje kolejny raz boosterek, który ładnie przeczesze planszę, pięknie. E, niebieskie teraz, to zagwarantuje kolejne użycie boosterka. Mnożnik jest już na razy trzynaście, widzowie. Dobra, kolejne mnożniki. Dużo mnożników. Y, teraz nie mam trochę pomysłu, chyba, chyba, chyba nie, zielone. Y, pomarańczo... Dobra, niech będzie, że zielone. Dobra. Cyk, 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 cyk. Y, nie mam już tego sweepita. No i się skończył, widzowie. No dobra, zróbmy tak, zróbmy tak, mnożnik. Teraz niebieskie, jeszcze raz go sobie użyję, mimo tego, że czas się skończył. No ale to jest już koniec. Dobra. Przewaga dwukrotna praktycznie, mysie pysie. I udało się wygrać pierwszy meczyk. Pięknie. Myślę, że teraz możemy sobie odpalić Lights Up. Dwie rundy. Podczas uzupełniania planszy spadają bomby. Okej, mamy przeciwnika. Okej, dobrze by było, żeby to była moja tura, bo widzę dwie bombki. Proszę, czy to moja tura? Nie, to nie jest moja tura. Szkoda. Bardzo szkoda. Yy, bo nie dość, że dodatkowy ruch mógłbym ogarnąć, to jeszcze te bombki. No właśnie. Przeciwnik ma jeszcze jeden ruch. Nawet dwa. Co dalej? Dobra, użył swojego perka. Zapewnił sobie boosterek. Ajajajajaj. No jak na pierwszą turę, to mam dosyć ciężkie zadanie. Może teleport. Cyk, tutaj.
Pięknie. Zrobimy sobie w ten sposób. Mnożnik zwiększony, boosterek mogę odpalić. Pięknie. Daj mi miotły w jakieś fajne miejsce. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. No ale niech będzie. Zrobimy sobie to w ten sposób. Dodatkowy ruch. Mamy bombki. Czerw-, ojajaj. Dobra. Tutaj, cyk. Dodatkowy ruch. Yy, tutaj bombki. Dodatkowy mnożnik. Pięknie. Ej, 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 nie widzę, nie widzę, nie widzę. Kurczę, nie widziałem, a chciałem sobie jeszcze mnożnik zwiększyć. No ale dobra, nasz mnożnik jest większy po tej pierwszej rundzie, mamy więcej punktów i boosterek naładowany. Jeszcze mam jednego perka do wykorzystania, który może też nam dosyć mocno pomóc. Zaraz zobaczymy, jak ta jego runda się skończy. Ile będzie miał punktów, ile ja będę miał po prostu punktów do nadrobienia. Na razie, na razie mamy podobnie. Albo i nie. Okej, jeszcze jeden ruch ma, a jest duża przewaga. Jest bardzo duża przewaga. No, nej, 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 nej. Dobra, Skarabeusza sobie użyjmy na początku. E, niech będzie, że cyk. Okej. Dobra, Skarabeusz był kiepskim zagraniem, ale zróbmy sobie tak, to nam da dodatkowy ruch. Okej, znowu sweep it. Lecimy po prostu z dodatkowymi ruchami na maksa. Zielone to nam też da mnożnik, nie? Nie, nie dało. No dobra, boosterek znowu aktywny. Dobra, czasu zostało mało. Czasu zostało nawet bardzo mało. Zróbmy tak, bombki, cyk. Yy, niebieskie, niebieskie, niebieskie. To jeszcze szybko sobie aktywuję boosterek. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Cyk, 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 cyk. Zróbmy sobie cyk. I, i dobra, udało się widzowie wygrać. Okej. To już było cięższe, ale się udało. Ten boosterek właśnie pomógł i zagwarantował tak naprawdę wygraną. Tak na koniec my się pysiem, myślę, że możemy sobie jeszcze raz ten showdown zagrać. Nowy boosterek wlatuje, każdy ma swoją planszę, ten tryb osobiście mi się bardzo podoba. E, Okej, myślę, że możemy sobie użyć od razu Skarabeusza, który dał nam? Nie, nie dał nam jeszcze boosterka. Wykorzystałem co prawda e, wszystkie perki, natomiast teraz mam dużo, dużo, dużo ruchów. Żółte, lecimy z mnożnikami, e, fioletowe, bo tam są grzyby, więc warto też zbierać te grzybki. Okej.
Yy, kurczę, nie mam już yy, boosterka. Nie mam boosterka i co teraz? Teraz po prostu łączymy sobie figury, próbując odpalić kolejny raz boosterek. Dobra, fioletowe, bo dadzą nam właśnie dodatkowy ruch. Tutaj fiolet, cyk. Dobra, możemy jeszcze raz użyć boosterka. Czas się kończy, więc daj, niech będzie, że fioletowe. Dobra. Mnożnik dość spory. Czas się skończył. No trudno, ale tak jak widzicie, przewaga jest znowu bardzo duża. Ostatnia runda. Mnożnik razy pięć, ja mam razy dziesięć. Yy, dobra, fioletowe to niebieskie spadną. Spadły średnio. Tutaj bardziej spadną. Teraz spadły dobrze. E, tutaj zróbmy sobie to w ten sposób. Brakuje mi jednego. E, jednego, więc zróbmy tak. Spadnie, spadło słabo. Tutaj spadnie już też słabo. No ta runda, z tej rundy nie jestem pocieszony. Ej, możemy zrobić tak i teraz... A, nie mam już ruchu. Okej. Okej. Za dużo tych ruchów wykorzystałem. Chciałem jeszcze na koniec odpalić tego boosterka, ale zabrakło mi jednej e, tej niebieskiej e, gwiazdeczki. Przeciwnik ma jeszcze jeden ruch. Ej! Ej, wyrównał prawie, ale wygraliśmy, widzowie. Znaczy wyrównał. Brakowało jeszcze dwieście pięćdziesiąt punktów, więc mimo to poszło naprawdę bardzo ładnie. Tymczasem my się pysie, to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Tak jak zresztą widzicie, boosterek O P, można nim naprawdę bardzo fajne kombosy puszczać. Fajnie też, że właśnie dodano nowe tryby, które za każdym razem urozmaicają po prostu coraz bardziej rozgrywkę. Oczywiście również zachęcam was do spróbowania swoich sił w Match Masters. Linka macie w opisie tego filmu. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa!